No, no to lepiej wypierdalaj stąd, żebym cię tu nie widział więcej. Legalne to w ogóle?
Yeah, I wanna get the Rari, but I know it takes some time. Pre-roll, shorty, light it up, you know you fine. Little five with my five, and I'm rolling.
Ach cię moi kurde widzowie, pozdro dla was!
Five minutes later.
Kurde, przednie koło faluje tak jakby, tak jakby mało powietrza było. Kurde, mam nadzieję, że nie jest przebite. Nie wiem, czy tutaj brakuje teraz powietrza trochę, bo można wcisnąć. Dobra, kurde, jedziemy. Kiedyś był tutaj sklep, a zlikwidowali. Myślałem, że sobie zajadę do sklepu. Dobra, jedziemy do innego. No to jadymy, kurde. E, dobra, lepiej nie będę tutaj gazować, bo w sumie to... To niektórzy tutaj wolą mieć trochę spokoju na tych uliczkach. No bo tutaj to jeszcze takie echo idzie, że to masakra. A posłuchajcie, byłem sobie w Anglii z moją klasą, ale to było w październiku, no nie? Zapłaciliśmy po czterysta pięćdziesiąt euro i trafiliśmy do takich rodzin, które miały nam służyć jak, jako taki hotel, jako hotel, gdzie jest obiad, gdzie jest kolacja i wszystko. A czekajcie, co to, widz jakiś? O co chodzi?
Ja cię tu codziennie widzę, jak ty jeździsz tym gównem. Tutaj dudnisz.
No ja tutaj teraz pierwszy raz jechałem.
Tak, pierwszy raz. Codziennie cię widzę.
O kurde.
Robicie te tłumiki, żeby się popisać przed kolegami.
No ale im głośniejszy, tym bez, większe bezpieczeństwo jest po prostu na drodze.
Żeby koledzy się cieszyli, nie?
Ta, nie no co ty.
Legalne to w ogóle?
No może tak.
Może?
Może tak, może nie.
To poczekaj, ja zdjęcie zrobię.
A to rób.
I zaraz, o tutaj na komisariat blisko, to zaraz ktoś przyjedzie. Chcesz problemy mieć?
On problemów szczerze mówiąc nie potrzebuję.
No, no to lepiej wypalaj stąd, żebym cię tu nie widział więcej.
No ale dam ci jeden przykład. Dam ci przykład jeden. Jestem w korku i mam bardzo cichy wydech, no nie? Seria. I ludzie mnie nie słyszą, chcę pojechać środkiem. Jeden mi wyjedzie.
No to już się interesuje. To sobie jeździ w tych korkach jak chcesz, kurwa, żebym cię tu nie widział.
No. Dobra. Dobra, kurde. Coś, kurde, tak mia... Kurde, miałem takie wrażenie, że zaraz ktoś się zatrzyma. Mi się wydaje, że sobie pozwalam na dużo, za dużo z tym... Z tym wydechem, bo ciągle jeżdżę bez D B killera, ale kurde, żeby się spinać od razu o ten wydech, jak mnie może widział parę razy. Przecież wiadomo, że im głośniejszy jest wydech, tym bezpieczniej będzie na drodze. Dla mnie. A to jest tylko sto dwudziestka piątka, więc... Więc to nie jest też jakieś kurde mega głośne. Nie wiem, o co temu typowi chodzi. Może serio. Powinienem unikać trochę tamtej uliczki, bo ciągle tam może jeżdżę. A bo to też jest fakt, bo tamtędy się jedzie do mojego przyjaciela. Nie umiem. E, Jakoś z tym wydechem nie umiem, kurde, tak cicho jeździć. Nie da się po prostu cicho z tym wydechem jeździć. Ale komuś, kto po prostu nigdy nie jeździł na motocyklu, tego się nie wytłumaczy, że motocykl musi brzmieć, a nie chodzić jak, kurde, no nie wiem, jak jakiś bzyk. Musi brzmieć, żeby było po prostu bezpieczniej na drodze. Dobra, dajcie mi, kurde, trochę ochłonąć, bo szkoda gadać, szkoda gadać.
Five minutes later.
Dobra, ludzie, kurde, trochę ochłonąłem. Chociaż dalej, chociaż dalej, kurde, trochę brakuje mi słów na to, co się wydarzyło dzisiaj. W sumie to z trzydzieści minut temu może. No ale możecie mi napisać w komentarzu, czy powinienem założyć D B Killer, czy nie. Bo jednak chyba trochę wkurzam tych ludzi. I kurde, nie chcę też za bardzo problemów, chyba wiecie, o co chodzi. To jest moje rodzinne miasto. No i jak kurde, no i jestem prawie tutaj codziennie, więc jak codziennie ma mi ktoś wyskakiwać pod koła, czy mnie zatrzymywać, to ja też podziękuję za taką jazdę. Chyba mnie rozumiecie, ale możecie napisać i skomentować zachowanie tego pana czy to chłopaka, chociaż on był całkiem młody, więc chyba tego chłopaka. Na moje oko to miał tak z dziewiętnaście do dwudziestu lat, więc nie wiem, czy by chciałaby mówić na niego pan. Także dlatego też mówiłem bardziej do niego na ty, a nie na pan. <laughs> Bo to by dziwnie brzmiało, jakby do dwudziestolatka mówić na pan. Kurde, ile ja dzisiaj widzów spotykam. Masakra. Każdy się ogląda. Mój ulubiony zakręt, ale kurde, samochód jedzie. Znaczy, jeden z moich ulubionych. Bo ulubiony to znajduje się na granicy, gdzie się serio można składać fajnie. I tam chyba najniżej się złożyłem, bo nie wiem, ile mi brakowało do kolana, ale tak nisko jeszcze w życiu nie byłem, jak na tamtym zakręcie. Pojechałbym sobie do Maka, ale już nie chcę tracić hajsiwa, bo tankowałem za pięć dych do pełna i już trochę też wyjeździłem. Więc chcę sobie oszczędzić, kurde. Nie umiem, ja jestem rozrzutny chłopak. Jak mam hajs, to muszę od razu wydać. O lekko. O, i kolejni widzowie, tych to już znam na pamięć. <laughs> Nie, chociaż tego pierwszego. O, jest, jest, kolejny kolega. Ja to już z nimi się znam, kurde. <laughs> W końcu traficie na, na filmik. Zawsze mnie trafiali, jak nie nagrywałem, a teraz widzicie, udało się wam, także pozdro. Tyle okazji mieliście, gdzie my się widzieliśmy i nigdy nie nagrywałem. Teraz się akurat udało. Co to jest?
Kurde, jaki... Nie wiem, czy ciśniemy już na Niemcy zaraz, czy co. W sumie to jeszcze można rundę sobie przez miasto zrobić. A ciekaw jestem, jak tego gościa jeszcze raz spotkam. Powiedzmy gdzieś w sklepie albo gdzieś. Ciekawe, czy będzie mi coś jeszcze gadać. O, i zielone, i cyk, jedziemy dalej. Kurde, moje miasto jest tak małe, że muszę po dziesięć razy w te same miejscowości jeździć. Już tak, tak ludzi wkurzam. Tak się wszyscy patrzają na mnie. Jezu. O, tutaj nawet nie wiedziałem, że to jest boisko. Że nieźle, nieźle. Gdzie ja jadę w ogóle? Gdzie ja jestem? Aha, koło kantoru wyjadę. Aha, to jest szkoła. O kurde, ale droga. W sumie to nie droga, tylko chodnik. Ja pamiętam, kurde, jak ja robiłem serię z obcokrajowca. Kto pamięta tą serię? Ręka do góry. I widzicie, by mnie nie słyszała, by wyjechała. O kurde, jaki granat. Czemu te taksówki muszą mieć takie na górze coś? A jeszcze lepiej, jak kurde niebieska taksówka jedzie. Wtedy to już całkiem. Dobra, słuchajcie, zwijamy. Trzeba zwijać na Niemcy. Trzeba, trzeba, kurde, bo już późno. A wiadomo, że wy chcecie nowy film na kanale. A ktoś go musi zmontować. Montażysty nie mam, bo sam jestem montażystą. Także trzeba cisnąć do domu, aby zmontować ten filmik. Chociaż i tak mało montażu tutaj będzie, bo głównym celem teraz tego filmiku to jest ten gościu, co mi wyskoczył. A nie ma do odciny, kurde. Już nie robimy do odciny. Tak w ogóle to już zrobiłem tysiąc czterysta pięćdziesiąt dwa kilometry. Olej był wymieniany przy pięciuset. Także teraz robimy dwa tysiące kilometrów, czyli jeszcze zostało nam... Ee, czekajcie, moja matma jest kurde... Aha, pięćset czterdzieści osiem kilometrów. No i będzie kolejna wymiana oleju i wtedy już będziemy regularnie wymieniać co trzy tysiące, tak jak powinno się to robić. Pamiętajcie, aby wymieniać na czas, bo zauważyłem, że w Polsce jak ktoś kupuje motocykl, to mało kto w ogóle wymienia olej. Także musicie się tego nauczyć, bo to jest główna rzecz taka eksploatacyjna, którą powinniście wymieniać regularnie, a nie jeździć na jakimś oleju rzepakowym. Także pamiętajcie, aby co trzy tysiące kilometrów zmieniać ten olej. No i zaraz wam pokażę, jak wkładać D B Killera, kiedy przekroczymy granicę. No i tutaj spokojnie trochę, bo straż graniczna może być albo coś. O, tutaj widzimy, ja też się tutaj uczyłem. Tylko że nie na takim wielkim motocyklu. No jedziesz, kurde, ale aż, aż tak spokojnie nie musisz jechać. Dobra, nie będę wyprzedzać. Ale serio, zacząłem się zastanawiać, czy jeździć z D B Killerem, czy, czy dalej bez. Bo kurde, żeby nie było przypału, że serio ktoś tfu, tfu, tfu zadzwoni Wiecie na kogo i będą problemy. Możecie mi napisać, czy będą jakieś konsekwencje z tego, jakby ktoś tak zadzwonił. Dobra, ciśniem. Kurde, chciałem w lewo wjechać, ale samochód jedzie stamtąd. Tutaj sobie właśnie zjeżdżam zawsze, jak nic za mną nie jedzie. I tutaj jest ten zakręt, na którym bardzo fajnie idzie się składać. Chociaż ja zawsze jak z tamtej strony jadę, no to wtedy tylko się składam, bo teraz to takie płaty dziwnie zrobili, że, że krzywo jest po prostu. No i git, jesteśmy na miejscu. Cyk, zjeżdżamy sobie. Pięknie parkujemy. O, tutaj koło krawężnika. Nóżka. I gasimy. I patrzcie teraz. Teraz musimy wyciągnąć nasz, nasz kurde, ten, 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 ten z środka. D B Killer. Ja sobie już znalazłem takie coś, gdzie go zawsze chowam. On jest zawsze taki gorący, więc czasem... O, impuls. Więc czasem muszę po prostu zawinąć go w liścia. Bo jak się wyciąga z D B Killera, to jest bardzo gorący. Chociaż i tak zawsze czekam, aż trochę ostygnie, bo nie chcę, aby mi się spalił w plecaku. Albo nie, no bo nie chcę, aby mi się plecak spalił, czy coś w tym stylu. Kurde, tutaj takie zabezpieczenie zrobiłem. Tak wygląda ten, ten, D B Killer. I tak go wsadzamy. Siedzi. Siedzi. A gdzie jest nasza śrubka? O, jest. No to teraz bierzemy śrubkę. Wyciągamy w rękawicach, ciekawe jak to pójdzie. No, idzie. Kręcimy jakoś to, kurde. Zaraz D B Killer będzie wsadzony i zobaczycie, jak się dźwięk różni. Chowamy to. Jak ja nie lubię z plecakiem w ogóle jeździć. No jakoś kurde tak nie lubię, nie wiem. Zawsze to tak jakoś lubię, jak tego garba mojego widać. Garba. W tym sensie, no bo mam taki kombinezon z garbem po prostu. No i dobra. Teraz patrzcie na to. Jaka magia. Jaki cichutki. Jaki cichutki.
Dobra ludzie, także to już tyle z tego odcinka, także jeśli się wam spodobało, zostawcie łapkę w górę, nawet dwie, komentarz oraz subskrypcję. Pamiętajcie, że jak wbijemy w tym roku jeszcze pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji, to pokażę twarz, także do dzieła. Wbijajcie na mojego Instagrama oraz do mojej grupy na, na fejsie. Macie wszystkie linki podane w opisie. Także co, czekam na wasze komentarze odnośnie tego typa, co mnie zatrzymał. Jestem ciekaw, co o tym sądzicie, co sądzicie o tej całej sytuacji, także możecie się wypowiedzieć. Także co, widzimy się w kolejnym odcinku. Siemaneczko!